On pojechał, to tak.
Ale urwało chociaż?
No nagięło no.
Nagięło bardziej, nie? Bo to korzenie.
A wyrwało, wyrwało. Co to wyrwie?
No pewnie, tylko żeby jak w tą stronę pojechał, to był zajebiście,
Teraz, teraz, dobra, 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 dobra.
to samochód.
Dobra, to teraz tą mańkę i ona, ona jest poluzowana, ona jest cały, cały czas. Ja takiego kamaza tym wziął.
<laughs> To tego jest Toyota Land Cruiser. Ej, to jeszcze dzikie.
Jaki to silnik jest?
cztery litry chyba. Kurwa Polska.
Paska jest
Ej, bo nagrywamy na YouTube'a.
<laughs>
wyżej wezmę, będę miał
No ta, będzie większy kąt.
Słuchaj, jaki to jest silnik tutaj?
cztery dwa.
No ta, nie do zabicia w zasadzie.
Tutaj ten silnik to wiesz, to kurde, kurde, on już za dużo ma elektroniki.
No. Czekaj, bo ci pierdolnie zaraz. <laughs> Dobra jest! <laughs> Dobrze jest!
Rozmawiałem, tak? Lampę zbiłem, lampę zbiłem.
Nie, nie, nie wziąłeś. Co zbiłeś?
Lampę zbiłem.
To se wyciągnie z tamtego, no.
Gdzie lampę zbiłeś? A, tu. Kurwa, no wiedziałem.
Dobra! <laughs> Było śmiesznie.
A w dachu dziura? W dachu na szczęście nie ma. Klapę pierdolnęła. Ja pierdolę zawsze.